Witam, jeżeli tra- natrafiłeś na ten kanał Amonek siedemdziesiąt sześć, to jak widzisz, na tym kanale będzie pojawiać się G T A oraz inne różne fajne, fajne gry. Na, na przykład Just Cause trzy, to taka gra trochę przygodowa, do, do rozpierdzielania wszystkiego. No. Nie może też zabraknąć strzelanek, takich na przykład jak Battlefront oraz innych fajnych, których pewnie zna większość osób. Też będzie się pojawiać, też pojawia się tutaj FIFA. No. Tak, FIFA się tutaj pojawia na tym kanale. Więc nie będę przedłużał. Możesz od razu zasubskrybować ten kanał i dać temu filmowi łapkę. Dziękuję. Ja się z wami żegnam. Cześć.